Co to znaczy mądra zabawka dla dziecka?
Mhm. Mądra zabawka. Mądra zabawka nie ma w sobie tak naprawdę nic z mądrości, co nam się tak wprost kojarzy. Mądra zabawka. E, dam przykład e, mądrej zabawki. E, mądra zabawka to może być na przykład właśnie e, papier, farbka i gąbka. I to może być mądra zabawka.
Tak, bo pobudzamy tu y, dotyk, wzrok i co jeszcze?
Tak. Mhm.
I nasze relacje z dzieckiem budujemy, koordynację wzrokowo-ruchową.
Ko- tak. Koordynację wzrokowo-ruchową, aktywizujemy zainteresowania dziecka, tak?
Mhm.
Em, Dziecko może również wyrażać emocjami poprzez obrazek różne treści, które gdzieś tam mu w duszy grają, tak?
Ja po prostu widzę Stasia, jak on...
Więc no, oczywiście małe, u małego dziecka to wszystko, bo to zależy, jaki wiek dziecka, prawda?
Wie. Tak.
Wiadomo, że małe dziecko, jeszcze sprawność motoryczna <laughs> jest bardzo mała.
Tak.
Samotrzymanie, tak, to jest, ale też jest bardzo ważna rzecz, że zawsze zaczynamy, generalnie uczymy zawsze od ogółu do szczegółu i dobrze jest zaczynać, są na przykład zabawy poprzez malowanie rękoma, poprzez, nie wiem, tuptanie, można kupić e, folię malarską, e, zabezpieczyć podłogę i zwykłe tuptanie, zabawy z galaretką, cięcie galaretki, e, czy też po prostu rączkami rozdzielanie, robienie przyjęcia.
Tak.
Dziecko się też oswaja i z zapachem, e, może testować, jak ta galaretka podskakuje, jest przy tym też dużo śmiechu, prawda? Można e, włączać w to zdrowe nawyki żywieniowe, robienie na przykład sałatki owocowej, tak? Więc tu możemy różne cele i edukacyjne, i terapeutyczne, rozwojowe, co tam sobie chcemy, możemy włączyć, ale co najważniejsze, podczas zabawy tworzy się więź. I to, co chciałam powiedzieć, bo to jest takie ważne, że dla całego naszego przyszłego dorosłego życia ta więź, która w wieku dziecka małego zostanie stworzona z tymi osobami najważniejszymi, z rodzicami, tę więź i na, na, na bazie tej więzi dziecko będzie budowało więzi i relacje z innymi ludźmi.
Mhm.
Dam przykład. Często widzimy, jak z róż-, w różnych miejscach i domach, gdzie nie było chociaż z jedną z osób w rodzinie, jakiejś relacji, były sytuacje trudne, tak?
Mhm.
To dziecko jak dorasta, myśli sobie, w moim domu tak nie będzie, będzie miłość i cudnie, a jednak ma tendencję do wchodzenia w podobne relacje, jak to było wcześniej, tak?
Mhm. Mhm.
No chyba że w psychoterapii sobie to poprzerabia. Natomiast musimy być świadomi, my jako rodzice, że to, jak tworzymy relacje, to, jak, jakimi jesteśmy ludźmi, to wpływa na to, jak nasze dziecko będzie sobie radziło w dorosłym życiu. I jeszcze muszę powiedzieć jedną niezwykle ważną rzecz. My mówimy tutaj o zabawach, o, przez to też uczymy, ale pamiętajmy, jak mówimy też o zmysłach, że my też jesteśmy nośnikami a propos różnego rodzaju bodźców, że jak dziecko ma różne trudności, to to, czy ja w zabawie założę wisiorek, który odciąga uwagę, czy spryskam się perfumami, które drażnią, bo dziecko jest nadwrażliwe, ma znaczenie.
Mhm.
To jest bardzo ważne. I wreszcie zwyczajnie to, jakimi my jesteśmy ludźmi, czyli mniej gderania, a więcej bycia po prostu takim, jakimi chcielibyśmy, żeby były nasze dzieci.
Mhm.
Pierwsza metoda, którą dziecko uczy się, to modelowanie. <laughs> To jest rzecz, o której trzeba pamiętać.
Okej.
Jak chcemy uczyć nasze dzieci, jak mają rozmawiać z drugą osobą, to my musimy szanować nasze dziecko i też z nim od malutkiego rozmawiać. Jak chcemy uczyć nasze dzieci, jak sobie radzić ze złością, to my w relacji z partnerem, na przykład w domu, też musimy być wzorem, co nie znaczy, ludzie nie są idealni i popełniają błędy, ale przyznanie się do błędu i wyjście, tak, z tego, to jest również element edukacji dla naszego dziecka.
Mm. No tak, rozumiem. Mhm. Dobrze. Pani Ewo, a jakich y, zabawek przy kupnie na przykład, na prezent, czy po prostu dla dziecka powinniśmy unikać? Na co zwrócić uwagę, żeby raczej tego nie wybierać dla naszej pociechy?
Mhm. To znaczy tak, no na pewno zacząć należy przede wszystkim od takich prozaicznych, acz ważnych elementów związanych z bezpieczeństwem.
Mhm.
Pojawiły nam się i pojawiają dzisiaj różne zabawki, różne firmy i różne certyfikaty. I ja zawsze się niepokoję tymi niektórymi certyfikatami, które są tak przysłowiowo przez firmę krzak wydawane, że właściwie za chwilę to każdy będzie mógł wydać do czegoś certyfikat i zabawkę.
Zabawka. Certyfikat, tak.
Więc na pewno w przypadku małych dzieci musimy zwrócić uwagę, aby nie było żadnych elementów, którymi ostrych na przykład, żadnych drobnych plastikowych, które się łatwo mogą złamać.
Tak, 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 tak.
Generalnie jakichś małych przedmiotów, które dziecko może wziąć do buzi, połknąć, wrzucić do nosa na przykład i rzeczywiście będzie tragedia, tak?
Mhm. No bo musimy bardzo wtedy w takich momentach użyć naszej wyobraźni, co maluch może zrobić, bo czasami nie przyjdzie nam coś do głowy, a dziecko to A dziecku przyjdzie niestety do głowy.
Tak. Zdecydowanie. Zdecydowanie.
No właśnie.
Powiem tutaj przykład.
Tak.
Y, w pewnej placówce byłam, y, i dzieci, małe dzieci w takie około dwa lat, dwa lata bawiły się fasolą. No, miały dotykać i tak dalej.
Tak.
I to super świetnie. Kiedy weszłam do sali, pani, która prowadziła te zajęcia, podeszła do mnie, zostawiając te dzieci z tą fasolą. I ja już moje, właśnie moja wyobraźnia, ruszyłam do tych dzieci, będzie w nosie, fasola pęcznieje i od razu widzę wszystkie niebezpieczeństwa.
Będzie zaraz w nosie. Mhm.
I trochę tak trzeba, e, również zwracać uwagę na różnego rodzaju farbki i masy, które mogą być w jakiś sposób toksyczne. Dziecko wszystko, dziecko się sensorycznie rozwija, wszystko bierze do buzi. E, kwestia...
A są może są takie bezpieczne też plasteliny i zresztą są używane tutaj na terapii.
Oczywiście, oczywiście. I farby do malowania palcami.
Tak.
Em, również trzeba zwracać uwagę, żeby utrzymywać higienę tych zabawek, tak?
Mhm.
Bo dziecko małe bawi się na podłodze, no i mówię, wszystko bierze do buzi, tak? E, więc to jest chyba najbardziej tak w pierwszym momencie istotne.
A czy złą zabawką jest zabawka grająca?
To zależy, to zależy. Jeżeli jest funkcja wyłączenia tego grania, to myślę, jest duża ulga dla rodziców <laughs> prozaicznie.
Żeby rodzic odpoczął?
Mi- e, albo wyjęcie baterii, tutaj rodzic poszukuje rozwiązań, natomiast, ym, no, przestymulowanie nie jest dobre.
Albo wyjęcie baterii.
W tych zabawkach grających to, na co ja zwracam uwagę, że ja nie wiem dlaczego, ale one często są tak głośne i ten dźwięk jest tak sztuczny, właśnie taki, że ja prawie ostatnio sama kupiłam, wydawało się, że jest fajny, taki gwiazd, były święta, e, gwiazdorek, który tam miał wygrywać, y, kolendy.
Mhm. I ten dźwięk nie jest taki czysty, tylko agresywny. Mhm. Z trąbką?
Jak usły-, z trąbką.
Mamy go.
Jak usłyszałam te kolendy, to sama miałam ochotę uciekać, czułam się tak pobudzona. <laughs> Więc to, to, to wszystko, to wszystko zależy, tak?
Rozumiem. Dobra. Słuchajcie, ja wam coś pokażę. To jest ulubiona zabawka Stanisława, mamy ją w domu, przez poznaliśmy ją na tej terapii. Teraz ja się wypowiem. Na podstawie tej zabawki powiem wam, yy, i zaraz pani Ewa będzie pokazywała nam inne, ale ja chciałam powiedzieć o tym, co my robimy ze Stasiem z tą zabawką w domu. Po pierwsze, ma ona różne, mm, ja wam podepnę link pod tą zabawkę. Ma ona, y, celem jej jest poznawanie przez dziecko różnych sposobów otwierania, zamykania, przez to jest właśnie ta fajna edukacja. Czyli ma ona różne sposoby zamknięć. Ma też w środku, są to, dołączone są do zestawu zwierzaki. My ze Stasiem, no oczywiście otwieramy, zamykamy, liczymy te zwierzęta, poznajemy e, ich odgłosy, jakie wydają. Ja też często wkładam tu rękę i Stasiowi robię teatrzyk, na przykład.
Yy, Stasiu też chowa tu jedzenie na czarną godzinę. Yy, albo karmi zwierzaki.
Albo karmi zwierzaki.
Yy, Pani Ewo, a Pani co by zrobiła z tym domkiem?
Ja powiem tak, tak trochę tutaj y, mogę się tak bardziej powymądrzać jeszcze, ale żeby nie za trudno. Tak naprawdę dziecko co ćwiczy? Doskonali motorykę małą, czyli rączki.
Poprzez, chodzi Pani o zameczki.
Poprzez oczywiście różnego rodzaju zamki.
Okej.
Dalej, żeby robić coś z rączką, robi to z udziałem wzroku. Koordynacja wzrokowo-ruchowa potrzebna jak nic w szkole. Przepisywanie z tablicy, koordynacja wzrokowo-ruchowa. Dla przykładu, tak? Dalej, to to jest jeśli chodzi o te zamykania oczywiście. Natomiast zwierzaki, można różne rzeczy. Można wymyślać historyjki z tymi zwierzakami.
O.
Można ćwiczyć na emocjach. Jeżeli na przykład jakieś dziecko ma jakąś trudność, można sobie historyjkę wymyślić. Ja generalnie bardzo polecam bajki terapeutyczne, w których często występują zwierzęta. Można oswajać z lękiem. Można oswajać, można uczyć, jak sobie radzić ze złością, tak? Konik był na przykład zezłoszczony i co tam, i sobie stworzyć nawet krótką taką opowieść, tak?
Mhm.
Można w taki sposób. Można również to, co y, y, wspominała Pani, y, uczyć się y, typowo o różnych zwierzętach, może od głosów, ale generalnie o tych różnych zwierzętach, czyli trochę wchodzimy w biologię, tak?
Od głosu. Mhm. Tak, wiecie co?
Można liczyć zwierzęta, szeregować zwierzęta, tak?
I my to właśnie bardzo lubimy.
Kolory poznawać na zwierzakach, prawda?
Tak, ale też fajne na przykład akurat w tym zestawie, i ja myślę, że też warto jest zwracać na to uwagę, że zwierzęta, zobaczcie, mają zachowaną w miarę proporcje, że koń nie jest tego samej, tej samej wielkości co świnka i jakby dziecko już naturalnie przybiera też, bo czasami zabawki są wszystkie równego, e, równego rozmiaru, ale ja mam wrażenie i muszę to powiedzieć, że co ja bym pani Ewie nie dała do ręki, to ona i tak wymyśli z tego ekstra zabawę.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Nawet zwykła kartka papieru, słuchajcie, by już tu była z samolocikami latającymi i w ogóle czymś ekstra. Dobra, idziemy dalej.
Powiem jeszcze, muszę powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną, jedną zabawę.
Tak. Jedną zabawę.
E, to znaczy, drodzy Państwo, jak prosta zabawa. E, zabawa w to, na przykład takie polecenie. E, postaw świnkę, e, zależy jakie to jest e, dziecko, tak? Z prawej strony e, krowy.
Krowy.
Postaw świnkę za krową, przed krową na przykład, tak?
Tak, rozumiem.
Obok krowy. Uczymy tak zwanych stosunków przestrzennych. To jest, ja wiem, że u małego dziecka my tego nie rozumiemy, ale my tym doskonalimy to i posługujemy się w geometrii w szkole, w geografii na mapie, tak?
Tak.
Jest w historii, w stosunkach czasoprzestrzennych od takich małych zabaw. Wydawałoby się, że to nic nie znaczy, wszystko coś znaczy.
Opruszyć.
Zaczynamy od y, sera myszy.
Tak, sera myszy.
Drodzy rodzice, uwaga na podróby, bo... Y, powinien być?
Jeszcze poproszę robaczek, tam gdzieś powinien być.
Dobra, to pani Ewa pokazuje.
A tam nie było nigdzie robaczka?
Nie. A, spadł.
A, spadł robaczek.
O ty glizdo!
<laughs> Dobrze, więc zacznę od myszek.
Y, tak.
E, e, drodzy Państwo, bardzo fajna, prosta zabawa. E, zabawa, która jest wykorzystywana też w terapii pedagogicznej, w terapii ręki.
Ja będę się bawić.
E, można dostać tego typu zabaweczki w różnych miejscach, e, w naszej Galerii Pomorskiej, <laughs> naprzeciwko cukierni Sowy, gdzie mamy różne fajne i różne piaski kinetyczne, natomiast ser ma dziury.
Tak, jest tam stoisko z takimi fajnymi zabawkami.
Sam ser, oczywiście tego Państwo teraz nie doświadczacie, ale my doświadczamy, bo dotykamy, ma bardzo specyficzny, specyficzną fakturę i dotyk.
Tak, tak, tak.
I też dodam, przy dużych nadwrażliwościach nie każdy to lubi i nie każdy dotknie.
Mhm. Tak.
Podpowiem też, ponieważ ta masa wszystko łapie, e, trzeba ją często myć i należy ją opruszyć delikatnie mąką, żeby właśnie nie łapała na dywanie, zwłaszcza różnych pruszków. No i mamy myszy. Myszy jak myszy.
Tak.
Niektórzy się boją myszy.
Ale są one w ogóle, te myszy są i ta zabawka oryginalna, podkreślam oryginalna, bo są podróby, które nie są tak trwałe, jest bardzo trwała i naprawdę dziecko <laughs> może wyciągać śmiało.
Myszy. Tak. Można ciągać, tak, można przeciągać. I teraz cała zabawa polega na tym, żeby myszka, no bo oczywiście myszka jest serek, żeby myszka tam sobie weszła do tego serka.
Tak.
Później szukamy, tak, dziecko szuka, gdzie ta myszka i co się dzieje. Dziecko ćwiczy rączkę, czyli tak zwaną motorykę małą, koordynację wzrokowo-ruchową, prawidłowe napięcie mięśniowe, no bo tam musi jednak to ponaciskać i się z tym pobawić. Bardzo fajna zabaweczka. Druga fajna zabaweczka.
Tu są wszystko fajne zabawki. Uwierzcie mi, że jak ja tu przychodzę ze Stasiem, to czasami siedzę i ukradkiem się bawię.
To jest rewelacyjne, bo to ja w ogóle stwierdziłam, że to można i do diagnozy, i do terapii. Słuchajcie, to jest taka zabawa, jest taki krążek i jest takie czary mary, zaraz zrobimy. O, mam nadzieję, że to będzie widać. Proszę, jaka jestem zdolniacha. Słuchajcie, <clears throat> co to jest? Tak naprawdę tutaj na końcach jest magnes, który powoduje, że to bardzo fajnie trzyma się tego urządzenia, ale trzeba utrzymywać z tym kontakt wzrokowy. Ja załóżmy mam dość dobrą koordynację, więc nawet jak chwilę spojrzę, sobie radzę, ale dzieci, które mają problem z koncentracją uwagi, z koordynacją, świetna, prosta zabawa. Raz prawą rączką, zawsze mówię, kilka razy prawą, kilka razy lewą. To jest bardzo fajne, bo nawet dzieci, które mają rzeczywiście problem z koordynacją, to Ponieważ jest tu magnes, to się trzyma, czyli im się też udaje, czyli nie mają takiego momentu niepowodzenia, robię, robię i mi wypada.
Mhm.
Udaje się wszystkim i każdy ćwiczy, więc bardzo fajna też zabawka. Mamy szereg mm, przeróżnych, no nie damy rady pokazać wszystkiego, ale przeróżne klepsydry, od małych, od dużych i różnych kolorów. W zależności od tego, jakie sobie światło też ustawicie. E, samo patrzenie, to takie e, aktywizowanie wzroku jest, tak? Przekładanie, że o, przekładam, też koncentracja uwagi. Czasem w zależności od różnych, bo mamy różne klepsydry, ustawiamy sobie na, na przykład czas na wykonanie zadania. Jak wszystkie kuleczki przelecą, to w tym czasie trzeba wykonać jakieś zadanie. To będzie pewnie mało widać, natomiast
To zrobimy za chwilę najwyżej zbliżenie.
E, natomiast to jest fajne, bo to jest malutkie, więc nawet małe dziecko i lekkie weźmie i chwyci w rękę.
Moja ulubiona.
Są różne duże, małe i duże takie kolumny, e, które się świecą. To jeszcze dodatkowo jest brokat, więc błyszczy, więc też dodatkowo i aktywizacja wzroku, i takiego sprawstwa, że jak pomachamy, to się coś dzieje. Ja też pozwolę sobie właśnie te piłki, tak, grzebać te właśnie piłki.
Co, coś mam grzebać? Szukać coś? Dobrze.
Szereg różnych piłek do ściskania. To znowu pewne rzeczy trzeba poczuć, nie da się tego niestety pokazać.
Tu. Ale tu gdzieś też chyba był ten żółw, czy nie? Ten taki ciężki.
Żółw jest żółw.
O, jest.
To jest delikatne. <laughs> Żółw to jest ciężko.
Bardzo ciężko to, naprawdę. Zobaczcie, że ja muszę tu trochę tego wysiłku włożyć.
Tak. Tak. Może być żółw, jest też żyrafa, której szyja wyskakuje.
Marta chce.
Jest też kura, której jajko <laughs> wyskakuje i jakby te różne piłeczki, różne gniotki, one z jednej strony oswajają dotykowo, a z drugiej dziecko ćwiczy napięcie mięśniowe i też przez to, że są różne, to każde ma szansę coś tam ścisnąć, że jest efekt, tak?
Mnie ta piłka bardzo relaksuje w ogóle.
Ta, tak, tak, działa relaksująco, fajnie, ona sama w sobie ma takie glutki.
Ona jest taka... No.
No pewnych rzeczy właśnie trzeba doświadczyć. Młotek. Młotek. Za niesubordynację, bum. Oczywiście żartuję.
Nie! Nie, no żartuję, tak, żartuję pani.
Natomiast e, oczywiście możemy różne rzeczy wykorzystywać do masażu. To jest po prostu do masażyków. E, kiedy dziecko na przykład oswajamy z dotykiem albo dzieci potrzebują silnego, mocnego dotyku, to również do masażyku. Fajnie jest, to też jako podpowiedź do zabawy, y, uczyć dziecko masowania też nas, czyli robienia tego na przemian.
Mhm.
Bo zwłaszcza jak są takie dzieci, które na przykład mają tendencję do zbyt mocnego ucisku, takie duże napięcie mięśniowe, y, to też na nas my mamy okazję przećwiczyć, na ile robią to za silnie. A dlaczego? Takie dzieci w szkole, jak już będą większe, E, mogą mieć takie zachowania, które przypominają zachowania agresywne, nie wiem, idą korytarzem, tu kogoś odepchną, tu szturchną, nie po to, żeby skrzywdzić, ale właśnie jakby szukają takich bodźców mocnych, które, e, dostymulują to czucie głębokie.
Tak.
Więc my poprzez masaże na przykład wręcz też proponujemy rodzicom, że przed pójściem, że rano, nawet przed wyjściem z domu, żeby zrobić dziecku masaż, że to trochę tak jak chce nam się pić, napijemy się, wtedy możemy uczestniczyć w jakichś zajęciach.
Masaż. Mhm.
My też dziecku dajemy to, czego ono potrzebuje.
Tym bardziej, że w internecie jest dużo fajnych wierszyków, które nam pomogą ten masaż.
Oddaję. Tak, zdecydowanie, oczywiście. Y, Lusterko, przyznam, lusterko jak lusterko.
Lusterko.
Lusterko mi się bardzo podoba. Lusterko jest z funkcją taką, że można je zawiesić, natomiast właśnie lusterko ma takie czary mary, czyli tworzy się taki fajny tunel i jeszcze jak zrobi się, że w sali jest troszkę ciemniej, to rzeczywiście dzieci uwielbiają, sprawdzają oczywiście, gdzie ten tunel, no bo jest to płaskie nadal, nadal, to jak to jest zrobione, gdzie ten tunel jest, a nawet ostatnio miałam dziecko, bo dzieci same wymyślają zabawy i ważne jest, żeby słuchać dzieci.
Żeby obserwować i uczyć.
One same nam podpowiadają, w czym i z czym czują się dobrze.
Mhm.
I mieliśmy zawieszoną, e, teraz mamy akurat inną platformę, ale była taka gruszka i sobie dziecko właśnie weszło do tej gruszki, weszło sobie właśnie z tym tunelem, wzięło jeszcze pluszaki i zrobiło sobie tak zwaną salę doświadczenia świata.
Super.
<laughs> Czyli doświadczało wzrokiem również i zaspokajało gdzieś w swoich potrzebach.
Świetnie. To niestety jest bardzo droga zabawka.
No jest droga. <laughs> To prawda.
E, dlatego no nie każdy sobie może na to pozwolić, bo koszt to jest około dwieście pięćdziesiąt złotych, ale, no ale tu się dużo dzieje z tymi klockami, nie?
Mhm. Tu się dużo dzieje. To są takie klocki, które, no właśnie, są różne. Klocki są przede wszystkim bardzo bezpieczne.
Tu jest piasek na przykład.
E, I e, tak, mamy piasek, mamy ciecz z brokatem różnych kolorów, mamy też kuleczki, które wydają dźwięki i wreszcie mój ulubiony to jest, bo mamy też z, ze szkiełkiem.
Aha, i brokat jeszcze jest, nie? Tak.
Moje ulubione szkiełko to żółty, bo jak patrzę przez żółty, to cały świat jest tak słoneczny, że od razu podnosi mi nastrój.
Jest w słońcu.
Co my z tymi klockami możemy robić? One oczywiście przez to, że zawierają w środku różne elementy, więc też e, działają aktywizująco i na wzrok, i na słuch. A możemy z tego budować zamek, domek, ale ja na przykład też tak wykorzystuję. Uczę dzieci kolorów, czyli na przykład układamy wszystkie żółte klocki, wszystkie czerwone, wszystkie niebieskie.
Super.
Mamy też kształty, trójkąty, kwadraty. Możemy kształtami na przykład, więc możemy różnie szeregować, możemy liczyć w zależności też, jakie to jest dziecko, jakie ma możliwości, w jakim wieku, więc zabaw można sobie wymyślać tak naprawdę tutaj sporo.
Tak. No właśnie. Dobra.
E, to są takie...
Można na mnie.
Tak, ja też chciałam powiedzieć, ja to akurat kupiłam, to są krążki. Małe dzieci na zasadzie takich właśnie układanek po prostu poszczególnych kół może się z tym bawić, wykorzystywać. Można tą wykorzystywać jako ringo do rzutów na przykład do celu, ale można też to tak poukładać, ułożyć sobie na przykład jakąś ścieżkę taką do chodzenia i to się zakłada na głowę generalnie.
Mhm.
No i teraz trzeba z tym chodzić, wykonać różne zadania, tak żeby nie spadło, tak?
Super.
To jest trudne, to oczywiście też nie dla wszystkich, bo jeżeli jest dziecko, które jest jeszcze zbyt małe albo ma duże trudności, no to też musimy to odpowiednio zaplanować, żeby z kolei nie pokazać tego, co dziecko nie umie i, i żeby nie obniżyć jego poczucia własnej wartości, no tylko w drugą stronę. Ja bardzo lubię osobiście również, ta, jest taka piłeczka, oczywiście nie wiem, czy mi się teraz uda, piłeczka jest na sznurku i kwestia jest koordynacji i koncentracji, czyli trzeba generalnie zrobić tak, żeby właśnie udało się piłeczką trafić do celu. Powiem Wam, jak dzieci są niezwykłe i niezwykle kreatywne. Mam chłopca, który, jak ja mówię, no tutaj właśnie najpierw robię ja, pokazuję, później on. I on generalnie robi tak, czyli zakręca sobie tutaj, czyli robi w sposób kreatywny i e, cwany. Później mu ta piłeczka szybciutko ląduje, on to robi bardzo szybko w ten sposób i też jest cel <laughs> osiągnięty.
Bo życie trzeba sobie ułatwiać, a nie utrudniać.
Dokładnie.
To jest fajne i ja y, chciałam powiedzieć, że może nie taką zabawkę, ale te tekstury dużo osób ma z nas w domu, bo mamy szczotkę do rąk, bo mamy kawałek papieru ściernego, bo mamy jakieś, nie wiem, kawałki materiałów i, i co?
Mhm. Mhm. Mhm.
I mamy.
E, tak, to jest fajne, e, nawet do zbadania, jak dziecko reaguje na różne faktury.
Reaguje, tak.
Jak mamy wątpliwość, czy na przykład dziecko ma jakieś tutaj właśnie sensoryczne nieprawidłowości, a dodam też, że właściwie często, gdyby tak się zdarzyło, że dziecko ma jakieś zaburzenia rozwoju, to pierwsze elementy tak w objawach, to dostrzegamy trudności takie sensoryczne czasem. I teraz tak, to oczywiście jest gotowe, coś tam jest gładkie, coś bardziej chropowate, jakiś ciciuś, e, jakieś sreberko, ale drodzy Państwo, wystarczy wziąć tak naprawdę, e, tył bloku technicznego, pociąć na kwadraty, okleić, no właśnie, papierem ściernym, e, resztką jakiegoś materiału, wełną bukle, jakimś tam gdzieś, e, ciciusiem, tak, e, czy na przykład właśnie podać kawałeczek szczotki i robimy sobie również elementy sensoryczne do dotykania. Jeszcze powiem, bo też jest fajny pomysł, można na przykład wziąć duży arkusz szarego papieru, wykreślić na nim kwadraty, jak są maleńkie dzieci jeszcze całkiem, Te kwadraty wysmarować klejem i posypać na przykład jeden kwadrat ziarna słonecznika, drugi mąka ziemniaczana, trzeci fasola, no to już kwestia inwencji. To przykrywamy folią taką malarską, wykreślamy, czyli taśmą te kwadraty, odcinamy to wszystko i mamy taką ścieżkę, takie kwadraty sensoryczne. Kiedyś to robiliśmy też u nas w żłobku i dzieciaki, które jeszcze nie chodziły, na czworakach, dotykały, niektóre na nóżkach bosych, niektóre rączkami. Bardzo fajna taka aktywizacja i poznawania różnych struktur. I jeszcze też dodam jedną rzecz a propos mas plastycznych, bo oczywiście są pias- jest piasek kinetyczny, on jest też dość drogi.
Mhm.
Piasek można sobie zrobić z oleju i mąki. I też można z niego babki robić. Można do, dodać barwników spożywczych, można dodać zapachów różnych, można dodać brokatu. I jak to na przykład sparzymy ciepłą wodą, robi nam się modelina. Ma przewagę też tą, że ma olej, więc modelina nam nie zastyga i nie robi się twarda.
Mhm.
Więc tu naprawdę kreatywność nie zna granic.
Super. Ja bardzo dziękuję, musimy już kończyć, ale obiecuję, że to nie była ostatnia rozmowa z panią Ewą, bo pani Ewa to jest ogrom wiedzy i jeszcze to, co dopiero wzięliśmy, to jest naprawdę jedna, jedna tysięczna.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Ja też pięknie dziękuję i do zobaczenia w takim razie.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Uh!